Temat współpracy Rosji z Chinami jest bardzo trudny i bardzo wielowątkowy. Z jednej strony można wskazać wiele wspólnych celów takich dwóch państw, ale proszę zobaczyć, że one są troszeczkę w innej fazie. Rosja i jej przywództwo zdawało sobie sprawę, że tak naprawdę przed Rosją jest kilka lat, kiedy jeszcze mogą poważyć się o jakieś większe zamieszanie na świecie, ze względu na to, że no, odchodzimy pomału od węglowodorów, e, pomału im się wyczerpują niektóre złoża, choćby ropy, i żeby sięgnąć po inne, muszą mieć bardzo dużo pieniędzy i bardzo dobre technologie, a o to wcale może nie być łatwo. I oni zdawali sobie sprawę, że ich okienko w tym zakresie tak naprawdę już jest niespecjalnie długie i muszą je wykorzystać albo z niego zrezygnować. Natomiast Chińczycy są w zupełnie innej sytuacji, bo oni wiedzą, że oni z każdym rokiem rosną i oni z każdym rokiem doganiają i przeganiają resztę świata i tak naprawdę rosnąc mogliby nawet nic specjalnie nie robić, aż w pewnym momencie świat by stwierdził, kurczę, już nie damy rady. Więc tak naprawdę z punktu widzenia Chin raczej rozsądne jest spokojnie rosnąć, spokojnie pokazywać swoją moc, spokojnie zwiększać swoje wpływy, aż w pewnym momencie świat stwierdzi, tak, to Chiny rządzą, tak? Obojętnie, czy to będzie przy konflikcie takim normalnym, czy po prostu to będzie tak, że cały świat stwierdzi, że to już nie da rady. I proszę zobaczyć, że to jest zupełnie inny rodzaj polityki. Może się okazać, że Chiny wcale nie były zadowolone, że Rosja zdecydowała się na to, co się zdecydowała. Oczywiście w sposób formalny w jednych miejscach Chińczycy wspierają Rosjan, ale w innych wcale nie. I może się okazać na przykład, że osłabienie Rosji, bo co by się nie zadziało, w jaki sposób się ten konflikt nie skończy, Rosja wyjdzie z niego poobijana i słabsza i militarnie, i gospodarczo. Chińczycy wykorzystają na to, żeby móc mieć jeszcze taniej surowce z Rosji, żeby jeszcze bardziej zwasalizować Rosję, więc może się okazać, że ten taki, to takie bardzo cwane i śmiałe posunięcie władz rosyjskich, no, okaże się dramatycznym dla samej Rosji, bo po prostu oni się nie odnajdą w tym świecie.